Pool party.
Kto nie lubi spędzać czasu nad wodą?
We've seen demolitions that throw up extremely difficult and dangerous situations, and we've witnessed others that have to contend with large amounts of debris and major disruption to the local area.
Widzieliśmy niebezpieczne wyburzenia, podczas których generowane są ogromne ilości gruzu i pyłu.
But every now and then, a project comes along that has all that and more.
To jednak nie one były tymi najtrudniejszymi.
Enter the OK Allen Bridge in Louisiana, America.
Most OK Allena w Luizjanie. W tym poprzecinanym setkami rzek stanie USA mosty stanowią kręgosłup infrastruktury drogowej. Gdy jeden z nich nie nadaje się do dalszej eksploatacji, zostaje zastąpiony nowym tak szybko, jak to możliwe. Zły stan techniczny zbudowanego w 1936 roku mostu OK Allena przypieczętował jego los. Zdecydowano się na jego usunięcie przy użyciu dużej ilości dynamitu. Zamknięcie przeprawy łączącej Aleksandrię z Pineville sparaliżowałoby ruch w całym regionie. Dlatego zanim to nastąpiło, do użytku oddano nowy, wybudowany tuż obok most imienia Curtisa Colemana. Eksperci od wyburzeń stanęli przed trudnym zadaniem.
How do you blow up a massive steel structure like this old bridge without throwing huge chunks of twisted metal out over the surrounding area and risk bringing down the brand new bridge as well?
Jak wysadzić stalową konstrukcję, nie zasypując okolicy kawałkami metalu i nie uszkadzając znajdującego się tuż obok nowiutkiego mostu?
You can't just strap dynamite to the bridge and hope for the best.
Nie wystarczy odpalenie dynamitu i trzymanie kciuków.
Months of preparation went into getting this bridge ready for demolition.
Operacje te poprzedziły wielomiesięczne przygotowania.
I'm Clay Brister with the Rapides Parish Sheriff's Office, commander of the Bomb Tech Unit.
Jestem Clay Brister z biura szeryfa Rapides Parish.
We're using shaped charges.
Wykorzystane zostaną ładunki kierunkowe, które przetną stal w określonych miejscach.
It's directional. It's designed to cut the steel in a precise location. And as long as everything goes according to plan, everything should be cut clean and the bridge should drop without a whole lot of incident.
Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, most runie bez żadnych problemów. Jeśli ktoś popełni błąd, sprawa się skomplikuje.
Should anything go wrong, such as timing or anything like that, then that's a whole different ballgame.
Jest tutaj wiele zmiennych, ponieważ użyjemy licznych ładunków.
There's a whole lot of variables that come into play when you're trying to time several charges going off.
Kluczowe będzie zachowanie odpowiedniej sekwencji detonacji, gdyż połączone fale uderzeniowe mogłyby doprowadzić do uszkodzenia nowego mostu, a zbyt duża przerwa między wybuchami do przewrócenia konstrukcji w niewłaściwą stronę. Zmiennych jest tak wiele, że rozmieszczenie ładunków sprawdzano trzykrotnie. Po przytwierdzeniu detonatorów wszyscy udają się na swoje pozycje.
So many people are out here ready to witness this historic event, this moment in history.
Będziemy świadkami historycznego wydarzenia.
Ruch na nowym moście został wstrzymany. Tę część operacji trzeba przeprowadzić tak szybko, jak to możliwe. Rozlega się dźwięk syreny. Nie ma już odwrotu. Zespół może mieć tylko nadzieję, że przez to, co wydarzy się za chwilę w ułamku sekundy, nie będą musieli prowadzić wielomiesięcznych napraw nowego mostu.
I'm feeling just really, really anxious. The OK Allen Truss Bridge has been an icon for this area for so many years that's going to be gone within a matter of milliseconds.
To niesamowite, że most, który był symbolem tego regionu, zniknie w ciągu kilku sekund. Pora, żeby stary most przeszedł do historii. Była to perfekcyjnie przeprowadzona operacja. Ładunki zostały zdetonowane w precyzyjnie obliczonych odstępach, a most z gracją opadł do wody.
That was one of the best things, coolest things I've seen in a long time.
Dawno nie widziałem czegoś tak niesamowitego, a mam 75 lat.
And I'm 77 years old.
It was a great day, big piece of history gone.
Był to wspaniały dzień. Pożegnaliśmy kawałek historii.
The bridge went just as planned, so everything worked out great, and piece of history.
Wszystko poszło zgodnie z planem.
It truly was one of the most fascinating and exciting demolitions I have ever witnessed.
Było to jedno z najbardziej fascynujących wyburzeń, jakie widziałem.
And to be able to pull something like that off without a hitch is a testament to the skills of the expert team in Louisiana.
To dowód niezwykłego kunsztu grupy specjalistów z Luizjany.